Emeryci chcą być aktywni. W Skarbimierzu odbyła się inauguracja programu Gmina Przyjazna Seniorom. Projekt ten ma pomóc starszym osobom w kreatywnym spędzaniu czasu na emeryturze.
Gmina Skarbimierz przystąpiła do tego programu i to jest dopiero początek. Dzisiaj rozdaliśmy pierwsze karty seniora. No i tutaj stowarzyszenie, które reprezentuje pan, który prowadzi prelekcję, no postarał się o to, że już pierwsze firmy zgłosiły, jaką chcą dać pomoc seniorom.
Celem programu jest aktywizacja seniorów w życiu społecznym oraz edukacja osób powyżej sześćdziesiątego roku życia.
Jak wszyscy wiemy, seniorów jest coraz więcej i każdy chce, aby seniorzy byli aktywni, aby mogli działać dalej, aby nie byli zasiedzeni w domu. I program ma na celu przede wszystkim to, żeby mogli się realizować właśnie jako ludzie po sześćdziesiątce, żeby mogli, że tak powiem, być jeszcze, czuć się potrzebni. Po to właśnie też stworzony jest ten program między innymi.
Gmina Skarbimierz otrzymała na spotkaniu certyfikat gminy przyjaznej seniorom. Na inauguracji wręczono pierwsze ogólnopolskie karty seniora, które dają wiele możliwości dla aktywnych seniorów.
Bardzo się cieszę, bo pierwszą kartę ogólnopolską musiałem sobie kupić sam. Także tu bezpłatnie, to się człowiek cieszy. Można mieć jakieś zniżki, korzystać z różnych zniżek. No, zależy, gdzie się pojedzie, co będzie można zwiedzać, obejrzeć i jakie zniżki to będą.
Wiadomo, my seniorzy musimy oszczędzać. <laughs> To jest dla nas przydatne, nie? Żeby jakaś tam zniżka była dla nas, nie?
Zawsze, zawsze to, jak mówię, między ludzi się pójdzie. A jak zwłaszcza się samemu mieszka, nie? A jak pójdę między ludzi, to zawsze nowe znajomości, zawsze jakaś wycieczka, imprezka. Nie będę siedzieć w domu.
Dla seniorów przygotowano słodki poczęstunek, a całe wydarzenie uświetniły muzyczne wystąpienia.